Tak, 70 stopni już pokazało. Witajcie! W dzisiejszym odcinku pokażę Wam pewną usterkę w 211, w 219 i pokażę Wam również, jak się z tą usterką rozprawić. Potrzebny nam będzie do tego pirometr, ale tylko do tego, żeby Wam pokazać, o co chodzi, bo nie da się przekazać tego wizualnie. Także ja specjalnie zostawiłem sobie teraz mój samochód na zewnątrz, bo mam tą usterkę w swoim samochodzie i ona właśnie wystąpiła, bo nie występuje zawsze, ale dokładniej powiem Wam, o co chodzi już w aucie, także teraz pójdziemy na zewnątrz. I o co chodzi? Klima czterostrefowa. Jak widzicie, tutaj przód jest ustawiony ładnie na, nie wiem, czy to widać dobrze, ale na 19 stopni. Tył również jest ustawiony na 19 stopni, ale weźmy sobie pirometr i teraz spróbuję skierować w przednią kratkę. Nie wiem, czy tam dobrze celuję, chyba źle. 15, 18, 16, no tak skacze to wszystko, ale 10, 7, widzicie, że tutaj jest ładnie zimno. No, celuję po plastikach, ciężko się tak nagrywa. No generalnie jakieś tam, załóżmy, że 10 stopni dmucha z przodu. Z tyłu mamy niestety gorsze wyniki, bo jest to 60 stopni. I pokażę Wam właśnie w dzisiejszym odcinku, jak rozwiązać problem czterostrefowej klimatyzacji, która sobie nie radzi. 63 stopnie. 61. Jeszcze sprawdźmy boczną kratkę. 48. Nie wiem, czy będę w stanie sprawdzić kratkę tą przy podłodze, ale tam też 50 stopni. 50,4. Druga strona, no tu troszeczkę słońce świeci, ale postaram się tam wjechać głębiej. 48 stopni. Tutaj słońce świeci, także będzie przekłamane. Do środeczka 44 stopnie. Jeszcze raz tutaj. Tu jest najgorzej. 67, o, do 70 już dochodzi prawie.
Tak, 70 stopni już pokazało. A na zewnątrz mamy 21. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale na zewnątrz mamy 21 stopni. I teraz są dwie rzeczy, które trzeba zrobić, choć może czasami wystarczyć jedna. Pokażę Wam jeszcze, jak sobie poradzić na szybko w czasie jazdy, gdyby Wam coś takiego wyskoczyło. Dajecie po prostu na maksa na kilka sekund i zjeżdżacie z powrotem, załóżmy do 19. To samo można oczywiście zrobić z przedniego panelu klimy. I teraz to chwilę potrwa, bo to wszystko jest rozgrzane. Ale widzicie, dochodziło do 70 stopni. W tym momencie już zaczyna spadać pomalutku. 60. Widzicie, już temperatura spada. To jest takie doraźne rozwiązanie, jak sobie można na szybko z tym poradzić w czasie jazdy, gdyby coś takiego się wydarzyło, a na przykład z tyłu macie dziecko, rodzinę, psa, nie wiem, cokolwiek, żeby się biedak nie ugotował. Oczywiście to powróci, to nie jest rozwiązanie. To jest tylko takie doraźne, żeby sobie poradzić w trasie. Teraz sobie wjedziemy i teraz Wam pokażę, jak sobie z tą usterką poradzić. Dobra, więc wjechaliśmy tutaj i może zacznę wyjaśniać. Na początek musimy zacząć od zaworu na podszybiu, czyli on się mieści tam za tą gumką, tutaj pod podszybiem. Zaraz Wam pokażę, jak wygląda taki nowy zawór. Trzeba zdemontować niestety troszeczkę tutaj rzeczy. Także zaczniemy sobie od tego zaworu tutaj. Tutaj widzimy wężyk, który idzie do niego. I on wchodzi następnie do kabiny, do naszej nagrzewnicy. Teraz Wam pokażę, jak wygląda taki zawór nowy. Już mam pudełeczko tutaj. Tutaj jest numer części. W przypadku, gdy jest Webasto, ten numer jest troszeczkę inny. Oczywiście zakładamy tylko oryginały w tym przypadku, bo nawet nie wiem, czy są w ogóle dostępne zamienniki. Tak wygląda ten zaworek. I to jest ta część, która jest widoczna. On siedzi chyba w ten sposób, jak dobrze pamiętam. Tak dokładnie on w ten sposób siedzi tutaj, tam w środku na dole. Także musimy go ładnie zdemontować. Także ja się biorę do pracy i zaraz zobaczycie co, jak, z czym i do czego.
I to, moi mili, była pierwsza część zabawy. Teraz zaczynamy drugą, tą trudniejszą. Ta pierwsza tak naprawdę jest bardzo łatwa. Każdy może sobie to zrobić sam. Także teraz, żeby zrobić tą drugą część, musimy dobrać się tutaj do tej skrzynki. Już Wam pokazuję. Do tej skrzyneczki musimy się dobrać. I co musimy zrobić? To Wam zaraz wszystko pokażę. Musimy wyciągnąć cały ten moduł tutaj sam. On tutaj siedzi na dwóch śrubkach T20 lub 25, nie pamiętam. I z tyłu taki klips, tutaj trzeba troszeczkę podkręcać, odpiąć wszystkie kable i wyciągnąć nasz moduł sam. To jest nasz moduł sam po stronie kierowcy. Trzeba niestety go wyciągnąć na stół. Także nie przedłużam, wyciągam. No i dobra, mamy nasz moduł sam wyciągnięty. Jest tu, jak widzicie, parę wtyczek do odpięcia. On odpowiada za wiele rzeczy w aucie.
No ale po co właściwie wyciągamy moduł SAM, skoro przed chwilą wyciągaliśmy zaworek, który wymieniliśmy, który miał naprawić usterkę? Tym zaworkiem steruje właśnie moduł SAM. Jeżeli zaworek jest uwalony, moduł SAM też dostanie baty. Oznacza to, że ten element, który za chwilę Wam pokażę, do którego za chwilę się dobierzemy, przy starym zaworku, jeżeli zrobilibyśmy tylko moduł SAM, to po prostu padnie prędzej czy później i to działać nie będzie i będzie ta sama usterka w bardzo krótkim czasie. Także no niestety trzeba zrobić tą robotę w komplecie, tak jakby, czyli najpierw zaworek i można ewentualnie sprawdzić, czy to pomogło, ale nie sądzę, czyli wymieniamy najpierw zaworek, a potem robimy sama. Sama oczywiście można wymienić, numery kompatybilne można sprawdzić sobie w EPC. Polecam osobiście samy poliftowe, bo można je zakodować do przedlifta również, a zyskujemy wtedy doświetlanie zakrętów, jeśli ktoś nie ma. Ale odcinek jest nie o tym, także ja nie będę przedłużał. Idziemy teraz na stół i pokażę Wam jeszcze dalej co i jak.
Dobra, nie zwracajcie uwagi na ten burdel, który tutaj jest dookoła, bo niestety no, nie ma czasu, jak to mówią. Także teraz musimy się dobrać do modułu SAM i zaraz Wam pokażę, o co biega, tylko muszę znaleźć jakiś śrubokręt odpowiedni. No i musimy się dobrać do tej płytki, ale niestety z drugiej strony, czyli musimy całego sama tutaj otworzyć dookoła. I o to nam chodziło. Nie trzeba wyciągać żadnych bezpieczników, niczego. Jeżeli zrobimy to umiejętnie, to wszystko zostaje na miejscu razem z tą płytką. Ta płytka jest, moi mili, wpięta po prostu tutaj na wtyczki i dwa takie piny. Te piny siadają tutaj. Nie wiem, czy to widać tu, w tym miejscu. No i wyciągamy tą płytkę. Ona powinna wyjść, jak dobrze pamiętam, w miarę lekko. I o co nam teraz głównie będzie chodziło, to będzie nam chodziło o, wezmę sobie pensetę tylko, o ten element. Ten element to jest układ scalony, który właśnie steruje nam tym silniczkiem, o którym mówiłem. No zaraz postaram się zrobić zbliżenie, to sobie zobaczycie, jakie są numery. Ten mój położę tutaj z boczku. O właśnie. Kurczę, zdjęcia jak pod mikroskopem. No i tutaj macie bardzo ładne zbliżenie na ten oryginalny, ten. A tutaj z boku mam, nie wiem, czy mi się uda tak ładnie pokazać. Tutaj z boku mam nowy, kupiony, jeszcze nigdy nie używany. I tutaj ten numer, momencik. I ważny jest ten numer L9997ND. Taki po prostu układ scalony sobie zamawiamy i należy go wymienić. I tyle. I po robocie. Jest kilka ważnych rzeczy tutaj. Pamiętajcie, żeby ta puszka była zawsze zamknięta dobrze, żeby zawsze dolegało to wszystko i w momencie, jak będziecie to składać, rozkładać, to tutaj są takie gumy. Tutaj, tutaj, tutaj i z tyłu, tutaj do wycieraczek również. Pamiętajcie, żeby te gumy dobrze poskładać, bo jak tam się wilgoć dostanie, to sama szlag trafi. Dzięki za oglądanie. Dzięki, że jesteście. Oczywiście zapraszam do subskrypcji na Discorda, na Facebooka, na Instagrama. A tymczasem trzymajcie się ciepło. Hej!